Witajcie, kochani. Dzisiaj pomyślcie sobie o swoich finansach. Pomyślcie sobie, to może być problem finansowy, ale to też mogą być, jak potoczy się u Was biznes, jaka będzie energia towarzyszyła. I wybierzcie trzy karty. Wybierzcie numer od 1 do 3. Proszę. Karta numer 1. Mamy trzy karty i zobaczcie, która karta z Wami najbardziej rezonuje. Czy karta numer 1? Zobaczcie, piękna karta. Pełna obfitość. Pełen tutaj dostatek, cudowna energia przede wszystkim. Ale też nie macie się o co martwić. Absolutnie o finanse się nie martwimy, bo jest to energia. Gdy się martwimy, to blokujemy. Przepiękna karta obfitości, działania, wsparcia. Jeżeli wybrałeś kartę środkową, czyli kartę numer 2, zobaczcie, tutaj mamy podróż, mamy działanie, mamy też rozwój. Też taka cudowna karta, która mówi nam, co jest tutaj najważniejsze, co daje nam taką niesamowitą przede wszystkim jakby przestrzeń, daje nam też takie niesamowite wsparcie. Nie ma się co bać. Jeżeli wybrałeś kartę numer 3, Twoja sytuacja w najbliższym czasie będzie spokojna, stabilna, właśnie w dobrej energii, bardzo ugruntowana przede wszystkim. Zapraszam serdecznie. Numery znajdziecie na górze. Zapraszam Was na transmisje poranne i wieczorne. Zapraszam Was do kontaktu.